Mmm, z faku jest strasznie dużo roboty, jeszcze nie teraz.
O nie, tym razem się nie wywiniesz.
Kto to powiedział?
Ja! Zrobiłeś już faku o Nintendo Wii oraz Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Jesteś posiadaczem P S trzy od roku. Do roboty!
A jak mnie zmusisz? Nie odważysz się do mnie strzelić! Dobra, dobra, nie ma się co tak denerwować. Wstrzymaj swierdzenie, już robię faku. Sony od czasów pierwszego PlayStation wiodło prym na rynku stacjonarnych konsol, ale trzecia odsłona ich serii platform growych pojawiła się dopiero pod koniec dwa tysiące szóstego roku, razem z Nintendo Wii i aż rok po premierze Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Późna premiera, wysoka cena i niezbyt imponujące tytuły startowe zapewniły PlayStation trzy trudne początki. Ale dzisiaj, prawie cztery lata od premiery, machina rozpędza się i zaczyna doganiać konkurencję. Zobaczmy, jak trzyma się i co potrafi najnowsza stacjonarna konsola Sony. Witajcie, nazywam się Quaz, a to są często zadawane pytania na temat konsoli PlayStation trzy.
Co znajdziemy w trzewiach PlayStation trzy? Gobliny napędzające technologię na malutkich rowerkach? Stado zminiaturyzowanych Japończyków z kalkulatorami?
Brrr, straszna wizja. A jakby tak wyleźli nocą i zaczęli zajmować się czymś japońskim w mieszkaniu? Nie. PlayStation trzy ma w sobie kosmiczną technologię. Nazywa się to The Cell. Jest wieloczęściowym mikroprocesorem składającym się z jednostki centralnej i ośmiu dodatkowych elementów obliczeniowych. Cokolwiek to znaczy, czyni programowanie na potrzeby PlayStation trzy piekielnie trudnym, a tworzenie multiplatformowych tytułów staje się przez to drogą krzyżową twórców gier. Produkcje powstające na wyłączność, wychodzące spod skrzydeł współpracowników Sony naprawdę zyskują na tej technologii, ale te, które mają pojawić się też na innych platformach, nierzadko są gorzej zoptymalizowane w wersji na P S trzy. Ciekawostką jest to, że ta straszliwa, kosmiczna technologia wykorzystywana jest do tworzenia względnie tanich superkomputerów z gromadek P S trzy. Korzystają z tego zarówno naukowcy, jak i amerykańska armia oraz hakerzy. Jak wam zhakują konto na Facebooku, to wiecie, do kogo mieć pretensje. Sony. Pewnym ograniczeniem PlayStation trzy jest dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów ramu, ale niwelowane jest to dodatkowymi dwustoma pięćdziesięcioma sześcioma megabajtami pamięci w układzie graficznym zaprojektowanym przez Nvidię.
Gadasz o pierdołach zamiast przejść do najważniejszego, czyli niebieskiego lasera, którym wypalę ci dziurę w mózgu przez oczodół, jeśli się nie ogarniesz. Więc jaki jest czytnik w P S trzy?
To oczywiście Blu-ray. Wielka chluba i spory problem PlayStation trzy. Czyniło to od początku konsolę przyzwoitym odtwarzaczem filmów na płytach Blu-ray, a poza tym oferuje ogromną ilość miejsca na nośniku, z którego mogą korzystać gry, ale ma to też poważne konsekwencje. Blu-ray jest powodem wysokiej ceny PlayStation trzy w początkowych latach życia konsoli, a także głównym źródłem awarii sprzętowych. Ponadto szybkość transferu danych z płyty do pamięci nie jest zbyt dobra, co wymusiło na wielu deweloperach stosowanie obowiązkowych instalacji na dysku twardym.
Nie narzekaj na Blu-ray. Blu-ray bezdyskusyjnie i nieodwołalnie cudowny jest. A skoro jesteś przy H D D, jaki dysk twardy posiada konsola PlayStation trzy?
To zależy od wersji, ale warto zaznaczyć, że każdy model P S trzy ma wbudowany dysk twardy. To standard, na który nie zdecydowano się w Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Pozwala to twórcom gier swobodniej korzystać z tego elementu wyposażenia. Wczesne wersje P S trzy dysponowały dwudziestogigabajtowym H D D, a kolejne edycje stopniowo powiększały pojemność dysków twardych. Aktualnie sprzedawane Slimy mają pojemności sto dwadzieścia i dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, a lada chwila na rynku mają pojawić się konsole ze sto sześćdziesięciu i trzystu dwudziestogigabajtowymi H D D. Zapewne w przyszłości czekają nas edycje z jeszcze większymi twardzielami.
Wspomniałeś o Slimach. Jakie są dwie podstawowe wersje konsoli PlayStation trzy?
Stara wersja gruba i nowsza odchudzona Slim. Wersja gruba jest naprawdę ogromna i pękata, chociaż głównie wizualnie większa od Xboxa trzysta sześćdziesiąt z powodu kształtu chlebakopodobnego. Obudowa jest z błyszczącego plastiku, co sprawia, że kurzu nie da się z niej usunąć na dłużej niż pięć minut. Poważnie, będziecie wycierać to cholerstwo w nieskończoność i nigdy nie usuniecie z niej pyłków. Nienawidzę błyszczącego plastiku. W okolicach napędu umieszczono dwa przyciski do wyjmowania nośnika i uruchamiania konsoli. Hm, zaraz, nie widzę przycisków. Jak to się odpala? A, to włączniki dotykowe. Ach, ta nowoczesna technologia. Wersja Slim, czyli jedyna dziś produkowana, jest wyraźnie szczuplejsza i lżejsza, ale niekoniecznie znacznie mniejsza. Obudowa jest z matowego plastiku, na szczęście, a dotykowy panel zastąpiono faktycznymi przyciskami. Obydwie wersje nie posiadają wysuwanej tacki czytnika jak Xbox trzysta sześćdziesiąt, a wąską szparkę niczym Wii. I dobrze, dzikie zachowanie wściekłej tacki z konsoli Microsoftu bywa naprawdę zniechęcające. Ogromnym plusem konstrukcji obydwu P S trzy jest wbudowany zasilacz. Być może konsola jest przez to cięższa, otyła wersja waży aż sześć kilogramów, ale jeśli chcemy ją przenieść, nie musimy kłopotać się z noszeniem dodatkowej cegły od Xboxa trzysta sześćdziesiąt czy cegiełki od Wii. Dobry pomysł.
A w jakiej pozycji możemy korzystać z PlayStation trzy?
No więc możemy... Ej, nie prowokuj mnie do powtarzania tego głupiego żartu z faku o X trzysta sześćdziesiąt. PlayStation trzy może stać pionowo lub leżeć poziomo. Obracanie konsoli z płytą w czytniku może być tu równie niebezpieczne dla nośnika jak w konsoli Microsoftu, więc zaleca się wyjmowanie gier z Blu-raya przed reorientacją P S trzy.
Jakimi kablami możemy podłączyć PlayStation trzy do ekranu?
Preferowanym rozwiązaniem jest oczywiście kabel H D M I, ale można też skorzystać z kabla komponentowego, który także zapewnia rozdzielczości H D.
Niestety PlayStation trzy nie posiada kabla D-Sub, znanego też jako V G A, a co za tym idzie, nie można podłączyć P S trzy do starszych monitorów. Takie rzeczy tylko na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Niemniej, jeśli macie monitor z wejściem D V I, nie ma problemu, aby skorzystać z kabla H D M I D V I, a dźwięk, którego nie przenosi D V I, można wypuścić oddzielnym kablem z dwoma cinchami i podłączyć go na przykład do wieży, a po zastosowaniu przejściówki do jacka nawet pod wejście liniowe karty dźwiękowej komputera. Posiadacze telewizorów o niskiej rozdzielczości mogą skorzystać też z klasycznego kabla kompozytowego, ale w konsoli H D jest to kiepskim pomysłem, chociażby z uwagi na dość małe napisy w niektórych grach, które mogą okazać się nieczytelne na ekranach S D. I tutaj pojawia się poważny zgrzyt. W pudełku z konsolą znajdziemy jedynie kompozytowy kabel niskiej rozdzielczości, notabene taki sam, jaki dodawany był do P S dwa. W pudełku z konsolą H D. Co to za idiotyzm! Na dzień dobry trzeba doliczyć do ceny konsoli koszt zakupu kabla H D M I lub komponentowego, aby podłączyć się do ekranu H D. Brawo Sony, przebiegłe cięcie kosztów i skrytobójczy cios w nasze portfele!
Spokojnie, nie rzucaj się jak fanboy Xboxa na widok Killzone'a, bo sobie krzywdę zrobisz. Lepiej odpowiedz na kolejne pytanie. Jak można podłączyć P S trzy do internetu?
Można użyć najzwyczajniejszego kabla Ethernet albo skorzystać z Wi-Fi, który jest wbudowany w każdym modelu PlayStation trzy. No, najstarszy dwudziestogigabajtowy model nie miał wbudowanego Wi-Fi, ale on i tak jest teraz praktycznie nie do kupienia. Konfiguracja połączenia nie różni się praktycznie niczym od tego, co należy zrobić na pececie, więc nikt nie powinien mieć z tym specjalnych problemów.
A jak jest z awaryjnością PlayStation trzy?
P S trzy jest stosunkowo mało awaryjną konsolą, nieco bardziej od Wii, ale sprzęt Nintendo jest o wiele prostszą konstrukcją, więc i tak nie bardzo ma się w nim co psuć. Konsola Sony psuje się za to około trzy razy rzadziej niż Xbox trzysta sześćdziesiąt. Najczęstsze są awarie napędu Blu-ray, bardzo sporadycznie zdarza się tak zwane żółte światło śmierci, czyli I L O D, który jest odpowiednikiem czerwonego okręgu śmierci na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, ale tutaj jest to problem marginalny. Niepokojący jest jedynie fakt, że P S trzy ma zaledwie roczną gwarancję, co oznacza, że mamy tutaj mało czasu na bezkosztową awarię. pierwszego marca dwa tysiące dziesiątego roku zdarzyło się też coś, co jest nazywane dziś Apocalypse, pisane Apocalypse P S trzy. Okazało się, że część starszych konsol miało wbudowany błąd wewnętrznego zegara i uznały błędnie rok dwa tysiące dziesiąty za przestępny. Tego dnia rzeczone egzemplarze P S trzy nie mogły połączyć się z siecią, nie wyświetlały trofeów i nie chciały uruchamiać niektórych gier. Problem całkowicie jednorazowy, ale brak błędów w nowszych konsolach pokazuje, iż Sony zdawało sobie sprawę z tej wady, a mimo to zdecydowało się udawać, że o niczym nie wie i rzekomo rozwiązało problem kolejnego dnia, podczas gdy on rozwiązał się sam. Takie zachowanie Sony jest niepokojące. Miejmy nadzieję, że sprzedawany przez nich sprzęt nie ma więcej takich ukrytych defektów.
Skoro skończyłeś zrzędzić, to przejdźmy do akcesoriów. Jakie są wersje pada do PlayStation trzy i co możesz o nim powiedzieć?
Do wczesnych edycji P S trzy dodawano Six Axisa, ale teraz praktycznie całkowicie zastąpił go DualShock trzy. Nowszy D S trzy ma wibracje i jest przez to odrobinę cięższy od starszej wersji, czyli Six Axisa. To jedyna różnica. Niemniej obydwie wersje są dość małe i lekkie, o wiele delikatniejsze i lżejsze od pada do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tutaj można zapomnieć o bateriach i specjalnych zestawach Play and Charge. Wszystkie wersje padów do P S trzy są bezprzewodowe, mają wbudowane akumulatory i chociaż nie wytrzymują bez ładowania tak długo jak kontrolery do X trzysta sześćdziesiąt, to ich doładowywanie jest banalnie proste oraz tanie, bo wymaga jedynie podłączenia ich do konsoli zwyczajnym kablem U S B. Pady do PlayStation trzy mają czujniki ruchu, co ma je nieznacznie upodabniać do Wiilotów, ale ta technologia wykrywania wychyleń jest bardzo prosta i nieprecyzyjna. Tak prosta, iż większość gier z tego nie korzysta albo wykorzystuje w bardzo małym stopniu i oferuje możliwość alternatywnego, bezwychyłowego używania kontrolera. Zaletami są bardziej czułe analogi niż w padzie do X trzysta sześćdziesiąt, perfekcyjnie działający krzyżak i solidna, wygodna konstrukcja. Ułożony centralnie przycisk P S pełni takie same funkcje co Guide Button na padzie Microsoftu, pozwala zdalnie uruchomić konsolę, włączyć i wyłączyć kontroler, a także wejść do systemowego menu P S trzy. Szkoda tylko, że do uruchomienia konsoli i pada wystarczy lekkie dotknięcie przycisku, a nie przytrzymanie jak na kontrolerze Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Spróbujcie wrzucić DualShocka trzy do torby i zanieść go do kumpla bez włączania stojącej w pokoju obok konsoli. Powodzenia! Ale czy pad do P S trzy jest padem idealnym? Tak, dopóki nie spojrzymy na spusty zawinięty pod korpus kontrolera. Kto wymyślił ten idiotyzm? Palce zsuwają się z tych przycisków, szczególnie wtedy, gdy chcemy trzymać je dłużej, wciskając gaz w grach wyścigowych albo celując z broni w strzelance. Wielu twórców przenosi strzelanie i unoszenie broni do oczu w grach wydawanych na P S trzy na wyżej położone przyciski R jeden i L jeden, ale to jeszcze bardziej pokazuje, jak widoczny dla wszystkich jest ten problem. W sieci można kupić produkowane przez jakąś niezwiązaną z Sony firmę żenująco drogie kawałki plastiku, które nałożone na spusty neutralizują zsuwanie się palców. Pomaga, ale nie powinno być tak, że trzeba naprawiać kontroler protezami. Sony, co to ma znaczyć? Marne spusty to kalectwo!
Przestań obrażać mojego pada, albo to ciebie spotka kalectwo. Jakie są akcesoria komunikacyjne współdziałające z PlayStation trzy?
Jednym pomysłem na komunikację jest chatpad, który można podłączyć do kontrolera, ale jakoś trudno mi wyobrazić sobie, kto chciałby z niego korzystać w dobie wewnątrzgrowej komunikacji głosowej. Jeśli zaś chcecie napisać prywatną wiadomość w sieci PlayStation, ułatwieniem jest zwykła klawiatura U S B, którą można bezproblemowo podłączyć do P S trzy i używać do pisania P S N-owych listów. Podczas gry o wiele lepiej sprawdza się headset. PlayStation trzy ma swój oficjalny produkt, który jest po prostu przyzwoitą słuchawką Bluetooth. Całkiem solidne urządzenie, ale jak każda słuchawka wsadzana do ucha, dość szybko wywołuje silny ból małżowiny. Co jest z tymi headsetami do konsoli tej generacji, że stają się pasją gracza?
Ale oficjalny headset nie jest jedynym rozwiązaniem. Z konsolą działa wiele bluetoothowych słuchawek innych firm, a nawet headsety U S B. Problem z urządzeniami innych producentów jest taki, że nie wszystkie są rozpoznawane przez P S trzy, a co za tym idzie, kupowanie ich jest ruletką. Jeśli macie możliwość sprawdzenia kompatybilności przed zakupem, skorzystajcie z niej. Poważnym problemem PlayStation trzy jest niska powszechność headsetów pośród graczy. Oznacza to, że niewielu z grających posiada taki sprzęt i serwery są wyraźnie cichsze niż chociażby na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Chociaż nie zawsze jest to wadą, jak sobie przypomnę te wrzeszczące gówniarstwo w Halo trzy. Ech. Istnieje partyzancka metoda ominięcia braku headsetu do P S trzy. Jeśli posiadacie kamerkę PlayStation Eye albo mikrofony do SingStara, to możecie w opcjach konsoli ustawić, aby dało się wykorzystywać je do komunikacji głosowej we wszystkich grach. Co prawda nad P S Eye trzeba się nachylać, a do mikrofonów potrzebny jest statyw, ale jak się nie ma co się lubi, to kark boli.
Właśnie, jakie akcesoria można jeszcze podłączyć do P S trzy?
Mikrofony do SingStara są takie same jak na P S dwa. Hm, to dokładnie te same mikrofony. Sprzedawana jest też wersja bezprzewodowa, która może być niegłupim pomysłem w obliczu tego, ile według moich doświadczeń pije się na imprezach z SingStarem. Oczywiście na rynku jest też wiele gier, które mają swoje własne kontrolery. Mam głównie na myśli produkcje muzyczne, ale o tych akcesoriach nie warto tu mówić. PlayStation Eye to kolejna edycja kamerki EyeToy, nieco lepszej jakości, ale nadal przechwytująca obraz w niskiej rozdzielczości. Solidny kawałek sprzętu z baterią mikrofonów. Póki co głównie przydatna podczas zabawy z iPadem i przy graniu w karciane Eye of Judgment, ale wkrótce też działać będzie w zestawie z PlayStation Move. Premiera tego nowego kontrolera ruchowego ma nastąpić w połowie września dwa tysiące dziesiątego roku, ale grajstacja Ruch, znana też jako precyzyjniejsza podróba Wiilota, to temat na osobny materiał.
Precyzyjniejsza podróba Wiilota? Mam dosyć twojej bezczelności.
Nie, to ja mam dosyć twojej tyranii. Koniec tego przymusowego faku.
Nie odważysz się skrzywdzić szmaciaka.
Ojej, co on taki smutny biedaczek?
A teraz wracaj do roboty.
Czy Quaz wyzwoli się z tyranii okrutnego P S trzy? Czy dokończy faku? Czy szmaciak znowu wpadnie w szał? Dlaczego ta lodówka tak słabo chłodzi? Kto zeżarł moją pizzę z zamrażalnika? Odpowiedzi na bardzo wiele zupełnie innych pytań w drugiej części quaz faqs P S trzy.